W dzisiejszym odcinku otworzę wszystkie kule LOL Surprise, jakie istnieją.
Co?
No dobra, może trochę przesadziłam. Otworzę tysiąc kul LOL Surprise.
Yy, wytyfy?
No dobra, żartowałam, ale otworzę ich bardzo dużo. Mam tu cały karton wypełniony kulami aż po brzegi. Ale co to jest jeden karton? Dwa kartony, to jest dopiero jazda. A w środku kule z najnowszej kolekcji Dance, Dance, Dance. No i otworzę ich całkiem sporo, a kilka rozdam wam, więc oglądajcie uważnie, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo subskrybenci bawią się najlepiej. Lecimy z tym.
Martyna, co jest? To jest kolekcja Dance, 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 a ty nawet nie zatańczyłaś na powitanie.
Eee... Dobra, zabieramy się za najnowszą kolekcję Dance, Dance, Dance. A co to za ręka? Słuchajcie, sama bym sobie chyba nie poradziła z tyloma kulami, więc zaprosiłam do odcinka. Poznajecie po rękach?
Cześć, to ja!
Marcin?
Nie.
Paweł.
Dobrze, to ja, Paweł Malinowski.
<laughs> No właśnie poznałam po tych pomalowanych paznokciach.
Chomik świr!
<laughs> Dobra, okej, Ola, z tego co wiem, nigdy nie otwierałaś kuli LOL Surprise.
To mój pierwszy raz, jestem bardzo podekscytowana.
Słuchajcie, to zostawcie Oli łapkę w górę za to pierwsze doświadczenie. Wy już jesteście pewnie wprawieni, ja trochę również, a Ola tutaj będzie miała przygodę.
Przygoda życia.
Tak, jest wiele warstw i będziesz musiała um, odpowiedzieć na zagadkę.
Odpowiedzieć na zagadkę?
No.
A co jak będzie za trudna?
No ja nigdy na przykład nie, nie daję rady, ale zobaczcie, jakie fajne tutaj kolorki są w tych kulach, fajne.
Jak w telewizji.
No, albo jak na parkiecie, bo to jest dance, dance, dance. Nie wiem, może widziałaś, jak tam ostatnio Robloxa nagrywałam, to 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 jest połączone, to jest, wiesz, imprezka.
A widziałam, widziałam, rzeczywiście, jestem fanką wielką.
Wow, ile saszetek niespodzianek, strasznie, strasznie dużo, jak na taką kulę, to aż tyle się nie spodziewałam. Wow, zobaczcie!
Wow, zobaczcie, z tego można pić.
Ola, to akurat jest najbardziej standardowa rzecz w LOL Surprise.
Co?
Buteleczka do każdego tego, do każdej laleczki, ale zobacz to, tu jest, czekaj, widzisz to?
No co ty? Tu jest zabawa.
Fajnie, że tu jest taka nauka movesów, bo można po prostu zgapić to i macie już y, moves do tańca.
O, ja jestem pewna, że to musi być jakieś pool party.
No na pewno, jak tutaj jest taki strój.
Skoro jest strój kąpielowy.
A to co takie duże? Latarka, czyli coś tu będzie świecić w ciemności. A co to? U F O? Zostawiajcie subskrypcję i pamiętajcie, dance, dance, dance! Ola otwiera saszetki, zaraz zobaczymy, co jej tam wypadło, ale obczajmy, jakie lalki są do trafienia. No, czy ktoś jest w stanie zgadnąć, którą chciałabym najbardziej? Ola, może umiesz trafić?
Martynę zabawę.
Dobrze. Jeśli odpowiedzieliście w taki sposób, to znaczy, że mnie dobrze znacie. <gasps> To jest jeszcze bardziej zabawa, Martyna Zabawa ma grzywkę. Jaki w ogóle outfit? Trochę spodnie, trochę spódnica.
A ja już wiem, jaką mamy, bo mamy ją tutaj.
O, masz lalkę już otwartą?
Tak.
<gasps> Fajnie, ona jest tutaj z tego, z pudełka i w ogóle y, była też w grze Roblox. I tańczyłam z nią na parkiecie.
Ej, zobacz, to jest chyba druga karta. Albo co to jest? Jezu, co to jest?
Nie wiem, to jest hipnotyzacja. W tej serii chyba nie ma jakichś podziału na rzadkości. Jeśli się mylę, to mnie poprawcie. Ja najbardziej chcę trafić Martynę Zabawę razy dwa. Do laleczki mamy tutaj boomboxa, oksy, buteleczkę, jakiś element garderoby i zaraz zobaczycie ją w pełnej okazałości, bo Ola tutaj już ją szykuje. Dobra, zobaczcie, mamy gotową na imprezkę laleczkę. Ola, czyń honory. Wii!
Dance, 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 dance.
Są tutaj takie panele obrotowe, nie odleć koleżanko, a ja tu już zabrałam się za kolejną kulę.
Woo.
Ola, możesz w międzyczasie również yy, rozparcelować kolejną, mamy ich wiele, a jedna, a może dwie z nich polecą do widzów. A co trzeba zrobić? Uważnie oglądaj ten film, to dowiesz się już wkrótce. Tyle saszetek niespodzianek, to nie wiem, czy do małej laleczki kiedykolwiek miałam. Kolejne mówcy. Chyba moje wstępy będą teraz ciekawsze.
Taki umiałaś?
Nie, takiego nie. Ale trochę wygląda, jakby chciało się jej siku.
O, ja mam tutaj coś różowego.
A ja też mam inny podest. Właśnie chciałam powiedzieć, że jest zupełnie inny.
Ale ja mam różowe, może być od Martyny Zabawy.
O, tego nie pomyślałam. Ola, you are smart. Ej, stop. Stop! To jest Martyna Zabawa. Pamiętam z obrazka, że ona miała właśnie spódniczkę i spodnie. Chyba to nie Martyna Zabawa, no ale ta korona, e, słuchajcie, myślę, że należy właśnie do królowej zabawy. Poznajmy ją czym prędzej. Tak, to jest ona. To jest ona! Jaki fart, zobaczcie, w pierwszej, no cudowna jest w ogóle, taka dwukolorowa, jaki ma makijaż.
Jaka śliczna.
I kolczyki od razu, ej, takie coś mi się zdarza chyba pierwszy raz w laleczce lol.
Ale piękna jest.
No jest cudowna, ale zobaczcie, w pierwszej kuli trafiła nam się z opakowania, w drugiej już ta, o której marzyłam najbardziej, także ja jestem...
A w trzeciej?
Nie mam pojęcia, ale ja jestem już spełniona na ten odcinek.
Zobaczymy co?
Ale fryz!
O, ta też jest śliczna, ale fryz ma ekstra.
No super. Dobra, ubieramy nasze lale i lecimy w tango. Okej, to jest nasza ekipa na ten moment. Ciekawe, czy uda nam się zebrać całą kolekcję z serii Dance, Dance, Dance. Dziewczyny się prezentują świetnie, jakby szły na najlepszą imprezkę na świecie. Piszcie w komentarzach, czy macie którąś lalkę z tej serii, albo która wam się podoba najbardziej. A my lecimy z kolejnymi kulami. Ola już tutaj zaczęła, ale to nie jest gra na czas. Chcemy po prostu trafić całą kolekcję, albo chociaż dwie Martyny Zabawy. Ola już rozpakowała kolejnego mówca i zobaczcie, nie ma na razie żadnej powtórki i no to oznacza, że mamy duże szanse na zebranie całej kolekcji. Ja też mam tutaj kartę i wciąż nie ma powtórki. Iha!
Dobra, już trochę otworzyłyśmy tutaj. Zobaczcie, jakie mamy dodatki. Ja coś czuję, że to będzie Martyna Zabawa.
A ja czuję, że to będzie Martyna Zabawa.
Obie opcje są możliwe. Tutaj też takie inne podesty troszeczkę. Oba bardzo hipnotyczne. No to co, lecimy z laleczkami?
Ale jaka piękna jest, jakie one mają wszystkie piękne kolory i w ogóle buźki.
I makijaże takie w stylu lat siedemdziesiątych.
No jest...
A ja, moi drodzy, nie ma Martyny Zabawy, ale za to mam lalkę z prześwietną fryzurą.
Ej, boska jest!
Ta, no dla mnie ona jest...
Jest świetna! Najlepsza, jest najpiękniejsza.
No jest na równi z, z tą różową, bo bardzo chciałam ją trafić, ale przyznam, że ma fajniejszy ficik, nie?
I włosy. W sensie po prostu jest genialna moim zdaniem, każda z tych jest genialna, ale ta jest naprawdę wow.
No fryz ma... No i ma brokatowe takie we włosach i w ogóle, że kolczyki od razu?
Jeśli jest jakaś rzadka w tej serii, to ta na pewno jest rzadką.
Coraz mocniejszy skład nam się tutaj robi z... No właśnie, z kim na czele? Okej, ta pięknotka nazywa się Rytm Empress. Empress to znaczy chyba cesarzowa, z tego co mi się wydaje.
Ej, mam rolkarkę!
To jest Martyna Zabawa! Nie no, super. Coraz więcej mówców, Ola, ja chyba...
Jeśli to jest Martyna Zabawa, to ty robisz ten moves. Czyli to jest laleczka zrobiona na twoją cześć.
A to prawda. Dobra, to zobaczmy, zobaczmy.
Jeśli. Tak!
Ojejku! Nie, uuu, zobaczcie!
Jest piękna!
Jakie ma gwiazdki. Już nie wiem, która z nich jest ładniejsza, która ci się bardziej podoba.
Nie wiem, nie potrafię zdecydować.
Trudno stwierdzić, nie?
Wszystkie są takie śliczne.
Ja też nie. Ale ma fajne kiteczki. W ogóle lalki z tej serii mają naprawdę ekstra fryzury. Wydaje mi się, że takie bardziej dopracowane niż wcześniejsze serie. Tururu, tururu, zabawa. A tak naprawdę pani Zabawa nazywa się Bay Wheels, a druga Tablet, co brzmi trochę jak tablet i trochę nie rozumiem tego imienia, więc e, zostańmy przy Martyna. Ale się naotwieramy saszetek. Uuu, ugi bugi tutaj bioderka weszły w ruch i widzę, że wciąż nie mamy żadnej powtórki.
Ale mamy farta.
Ale w ubraniach ona wygląda jeszcze fajniej, nie? Jest naprawdę czaderska. No i do niej jest wyjątkowa buteleczka, bo nie taka zaokrąglona, ale ym, prostokątna. Fajnie, fajnie. Cały sok normalnie. Ola dzielnie leci tu z kolejną kulą, a w kuli Oli takie mówcy. Runway Surprise. Tego też nie mamy, więc jest naprawdę dobrze, kochani. Chyba zostawiliście dużo łapek w górę. Ale za to ten podest nie wróży dobrze, bo coś mi przypomina.
Ale świetne okulary.
Nie no, one wszystkie w ogóle mają taki styl, jak ja uwielbiam, mega kolorowy. Jest taki disco lata siedemdziesiąte, zwariowany. Wszystko tu mi się naprawdę bardzo podoba w tej serii.
Uwaga, otwieram laleczkę kolejną. <gasps> Ja już ją widzę, jest piękna.
Ale ma fryz neonowy.
Ja!
Mi za to trafiła się taka ślicznotka. W ogóle one e, mają rękawiczki. Może nie wszystkie, ale ta ma czarne, ta ma żółte, ta ma również czarne, a ta ma różowe. Wow, ta ma prześwietną stylówkę. Już na ulotce, jak ją zobaczyłam, to wiedziałam, że będzie to jeden z moich ulubionych strojów. Ale ta jest równie czaderska, głównie przez te okulary i neonowy fryz. Zostały mi dwie kule. Jestem ciekawa, ile jeszcze laleczek mi brakuje. Tą mam, tej nie mam. Radio Queen, obyś tam była. Chica Chica i Review. A Całą resztę mam. Co za farcik.
Five minutes later.
Okej, kochani, wszystko się zgadza, bo po prostu spadła mi jedna kula na podłogę. Są trzy, więc liczę na to, że będzie cała ekipa. Zobaczcie, jaki śliczny naszyjnik i jeszcze takiego nie miałam, więc na sto pro nie ma tutaj powtóreczki. O, ten ruch jest bardzo często u mnie na wstępie. Nie wiem, czy nawet nie zawsze. Do tej laleczki są przepiękne dodatki. Zobaczcie tą holotorebkę, ten naszyjnik, no i ten stelaż, który jest spódnicą, więc proszę Państwa, przywitajmy Radio Queen! Chyba przyjechała prosto z Egiptu. Wygląda jak disco księżniczka, disco diva i wszędzie jest teraz pełno brokatu, ale to nie szkodzi, bo kocham brokat. Ostatnie dwie kule i myślicie sobie, Martyna, masz ostatnie dwie kule. Chcesz trafić dwie lalki. Gdzie tu kule dla widzów? Zobaczcie, mam jeszcze cały jeden karton, więc starczy dla wszystkich. A co trzeba zrobić, żeby zgarnąć ode mnie kulę? Tym razem konkurs będzie na YouTubie, bo wiem, że nie każdy z was ma Instagram i wkurzacie się, jak robię wszystko na Instagramie. Niemniej zapraszam serdecznie na mój Instagram, jeśli jeszcze tam nie jesteście. Żeby wygrać taką przepiękną kulę z najnowszej kolekcji Dance Dance Dance, wystarczy, że napiszecie w komentarzu rymowankę ze słowem zabawa. Może być krótka, może być długa. No i spośród tych komentarzy na koniec miesiąca, czyli kwietnia, wybiorę dwie osoby, którym wyślę kulę i napiszę ich niki w przypiętych komentarzach, także sprawdzajcie na koniec kwietnia, czy udało wam się wygrać. Okej, wy wymyślajcie rymowanki, a ja zabieram się za otwieranki. Co za mów, co za mów, co za mów! O wow! Po tych palmach już wiem, że prawdopodobnie w środku będzie znajdować się Miss Chica Chica. O, kto ananasowy pod wodą ma dom. Miss Chica Chica! No, nie może być inaczej. <gasps> Nie wiedziałam, że ona ma różowe włosy. Pod tym kapeluszem nie było widać. Trzy różowe włosy lalki. Ale super! I jaki ma niesamowity kolor oczu. Ta Chica Chica to taka trochę egzotyczna halinka. Chyba przez tą chustę na głowie. Ale i tak wygląda super. Jest to po prostu cała tęcza. Wszystko co dobre szybko się kończy. Ostatnia kula. Daję fulla. Mam nadzieję, że będzie tam ostatnia lalka z kolekcji. Jeśli tak, to należą się wielkie brawa. Dla was, że mnie wspieraliście łapkami w górę i dla mnie, że udało się trafić całą kolekcję. Różowej to chyba jeszcze nie było, także dobrze się zapowiada. Nowy moves, co oznacza, że mamy to, proszę Państwa, nie ma powtórki, jest cała kolekcja, brawo!
A ostatnia lalka z kolekcji prezentuje się tak, wygląda przepięknie, ma cudowny kolor włosów. Takiego to jeszcze nie widziałam, jest taki niby neonowy, a trochę jednak brzoskwiniowy i te krechy, i te rzęsy. I'm in love. Niesamowite jest to, że na sam koniec trafiła mi się prowadząca. Także impreza ma swoją wodzirejkę i dobrze, bo mogłoby być niezłe zamieszanie bez prowadzącej. Zobaczcie jeszcze, jaka była do niej torebka. Kula disco. No i co tam powiesz? Tempo cutie.
Moi drodzy, czas na zabawę! Chociaż film dobiega końca, to zabawę nigdy za wiele. Zaczynamy sobie tutaj mały dance, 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 a wam, jeśli jeszcze jest mało, to po lewej macie poprzedni film, a po prawej jeszcze inny film, a na środku klikajcie subskrypcję. Lecimy z tym!
Zabawa. Zabawa.